Ocieplane. Widzicie ten błysk w ogóle? Jestem w tym samym Pepco co wczoraj. I już od pierwszej alejeczki, proszę bardzo, takie nowości. Jaki to jest rozmiar? Taki malutki się wydaje, no nie? trzydzieści dziewięć? O, to nie taki malutki. Ale widać ten błysk w ogóle, jak to się błyszczy. O, co myślicie? Fajne, nie fajne? Także witajcie. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, patrzcie kawkę, działamy. O to co, jak takie petardy wpadają do Pepco od dzisiaj, no to chyba sobie dzisiaj pojeździmy troszkę, co? Pojeździmy. O to tak pod te dresiki, no nie? Zobaczcie. O. Mogłoby? No, chyba. Tutaj ten spodzień z gumą. Cały zestaw, cały zestaw. Dobra, co, coś tutaj jeszcze jest? Botek, ale botek znamy, on też jest fajny, też na nowościach. siedemdziesiąt złotych. I, i tutaj nic nie chcemy. Nie, dobra. To idę zobaczyć tutaj, co się zmieniło. <laughs> Jestem, jak widzicie, już odstawione kożuszki, ale chyba tak wiecie, to te pudło tak po całości poszły, bo nie widzę tutaj, nie wiem, jakich, jakichś dużych nowości, ale jest dostęp do sweterka. To jest ten płaszczyk, który pokazywałam wczoraj. Ach, jest. <laughs> Która widziała już na żywo, piszcie. No i zobaczmy sobie ten sweterek, co? Jestem mega go ciekawa. Ach, ładniutki. Bardzo ładny kolorek, no nie? czterdzieści pięć złotych. Do rozmiaru dwa iks el. O. Tak się prezentuje. Czyli pani już porozkładały może tam gdzieś po całości. Zaraz przelecimy sobie, zobaczymy. Wszystko, wszystko, wszystko. Ale to nie wszystko chyba, bo tutaj widzę jakiś inny jeszcze sweterek wleciał. Tak, czekajcie, bo ja mam tradycyjnie okulary. Pozbądź się jej na chwilę. Może ja sobie tutaj gdzieś zahaczę, bo zapomnę je, jak je włożę do koszyka, nie? Milion procent zapomnę. O, czyli odwieszamy ten i widzę, jest jeszcze jakiś tutaj, co to za ładny taki. O ja, patrzcie, identyczny widziałam w Sinsay. Dobra, zdejmę go, zdejmę. Na złoty guziczek, nawet trzy. No, no, no. Widać? Widać chyba, bo widać. Od S do L, ale to jest taka duża eleczka. Tak, to jest eleczka, eleczka. Mhm. O, tak się prezentuje. No i zobaczymy sobie jeszcze rękawek. Jak to wygląda. On też tak wywija delikatnie. Tak specjalnie, nie? No dobra. Ładny guziczek. I ciekawe, czy są jeszcze jakieś inne kolory. Zaraz tutaj zobaczę. Tylko spróbuję go odwiesić. Dasz radę? Może, może. Ło, będzie ciężko, ale postaram na palcach. Dobra, siedzi. <laughs> I jeszcze jakieś bluzy są, ale te bluzy. Aha, to są te. Siema, doktorku, to nie.
To tego nie chcemy. Tutaj jeszcze przelecę. Czy coś aby, aby, aby. Te spódnice, ale my już je znamy. One są w ogóle teraz na przecenie. trzydzieści złotych. Wyjąć? Wyjma co. Nowości, nie? Ale to pokazywałam dwa przeglądy wcześniej. Możecie sobie wrócić. One, te bluzeczki są w trzech, w trzech kolorach. Ładnie ściągane tutaj na gumeczkę. I tam to wszystko znamy. Jakaś kurtka tutaj widzę. Ale i te kurtki też znamy. Bluzeczka. Nie. Czyli tutaj kamizelka. Jeszcze pudła są, także jeszcze panie rozpakowują tam. No to nie wiem, czy znowu za wcześnie jestem. Nie, no chyba niemożliwe. Tutaj te czarne kurteczki też je znamy. To lecę po całości, co? Bo może już gdzieś tam po całości. O, jeszcze wam na jeden ten piękny płaszczyk. Ładne, nie? Te płaszczyki. I zobaczymy sobie, co? Chodźcie. Tak? Zerknij, babo, jeszcze. Czy aby? Czy aby? Nie, dobra, wszystko tutaj znamy, tak? Tak. Aha, czarny kożuszek jeszcze taki wleciał. No to to jest na nowościach. Tak, na mocnych nowościach. Podałam cenę tego płaszczyka. Płaszczyka, co to jest ten płaszczyk? A ci utkwi w głowie, babo. dziewięćdziesiąt złotych do rozmiaru. Jakie to są rozmiary? czterdzieści sześć. No to tak, jeszcze taki kożuszek. Ma to kieszeń? W sensie futerko. Takie dłuższe. Sobie zaraz dostawię. Jak to jest? Za kolano. Za kolano, a to jest w rozmiarze czterdzieści sześć. Czyli tak do kolanka będzie. O. Dobra, odkładam. I lecę zobaczyć coś jeszcze. Na nowościach może wleciało. Chodźcie. O, te cichobiegi też na nowościach, nie? Ale to już wiemy, wiemy. Chociaż fajniejsze są w Sinsayu. Ale teraz tamten bucik błyszczący, no to petarda, co? Chodźcie, jeszcze raz się tak przejdziemy, czmychniemy. Ach.
A, a kto tam? Y, bo Oli urodziny, tak?
No, no, no. <laughs> Dobra, babo, idź. Idziemy zobaczyć, co tam wleciało na półeczkę. Tak, bo jeżeli chodzi o ciuszki, to wszystko. Nie wiem, czy panie jeszcze nie rozłożyły. Albo tak dozują, wiecie, to płaszczyk, jutro będzie kurteczka. Wiecie, jak jest. <laughs> Dobra, idę. O, jest piżamka jakaś. A nie, to są te z Kubusiem Puchatkiem, ale gacior Kubusia Puchatka jest fantastyczny. Te serducha wymiatają. Przypomnąć cenę? Nie mam ceny. Tak? Mam. pięćdziesiąt złotych do rozmiaru X L. Chodźcie na półeczki, bo tam na półeczce też się coś zmieniło. Wczoraj coś tam oczkiem rzuciłam, nie? A dla panów w ogóle wleciały, zobaczcie, jakie czapy. I te czapy piętnaście złotych wszystkie? Tak. O.
I do tego mamy od razu zestawy rękawiczek, albo granatowe, albo szare. Takie dwupaki za dwanaście złotych. I tutaj nie trzeba ściągać rękawiczki, bo palec wskazujący czyta nam ekran, nie? Jeszcze coś takiego, takie czarne zwyklaczki za piętnaście. O. Okej. Bucik też na mocnych nowościach dla panów, ale ja już je pokazywałam te, te buciki. Przypomnę tylko cenę. Cena to siedemdziesiąt złotych. To tak jeszcze rozejrzyj się, babo, rozejrzyj. O, wleciały ciapcie. dwanaście złotych. Też takie zwyklaczki, nie? Granatowe. Mhm. I... O, i tutaj coś jest. I jeszcze coś takiego. Chyba też na mocnych nowościach. Co myślicie? Za siedemdziesiąt złotych do rozmiaru czterdzieści sześć. Dobra, niebieski, gdzie idziemy? Na lewo, na prawo. Przed siebie, babo, przed siebie. Chodź, ciory. A, to już wiem, co wleciała. Ta ozdoba. To jest do zawieszenia? Po prostu? Tak. Co to jest w ogóle takie? Takie coś złote w kształcie kwiata. czterdzieści złotych. O, widać to? Ale co to robi? Po prostu zawieszamy i to ma wyglądać. Ewentualnie jeszcze, o, takie lampki. Tak. Też na nowościach za czterdzieści złotych. Tylko są takie kolory. Chyba tylko te dwa. No okej. I to wszystko? Spodziewałam się takiego wow. <laughs> Dobra, to jeszcze polecimy do innego Pepco jak coś. Kolejne półki hitowe. I tutaj, no ładna półeczka, ale wszystko znamy. No to nie. Nie powtarzamy, chodźcie. Jeszcze tutaj sobie tak przejdziemy przez środek. Chciałam zobaczyć te półeczki takie, które pokazywałam wczoraj, ale to jest chyba alejka dalej. Dobra, to chodźcie, może będą akurat wyjęte. Jaki dział dla zwierzaczków. <laughs> Zobaczcie. Ile to te gryzaczki? Gryzaczki dwanaście złotych. <laughs> Okej. Dobra, jest półka, widzę półkę, ale nie jest wyjęta, nie. O, to jest zestaw trzech sztuk, nie? Która widziała na żywo już. Dobra, będziemy sobie szukać, nie? Ciekawe, czy to w ogóle będzie rozpakowane. Niby by to zalukał, ale ja wiem. Podejrzymy coś? Chodźcie. Ło, coś mi wypadło. O. Dobra, więcej nie podejrzymy. No ale coś widać. Czekajcie, bo coś mi spadło w ogóle. Dobra, wkładaj, babo, z powrotem. I zamykaj. O. To coś my widziały, nie? Pod to konto koniecznie łapka pod filmem. Dobra, i idę. Lecę do innego Pepco. Po nowości, dziewczyny.